Witam serdecznie, z tej strony Raptor i dzisiaj zapraszam Was do kolejnego materiału na moim kanale, w którym podzielę się moimi spostrzeżeniami na temat pierwszego odcinka Wiedźmina od Netflixa, Początek końca. Oczywiście zanim zagłębimy się w ewentualne wady oraz zalety tegoż odcinka, na początku muszę poruszyć kilka, uważam, bardzo istotnych kwestii. Mam nadzieję, że wyrobię się z tym bardzo szybko. Zdaję sobie sprawę, że może wydawać się to dziwne, ale postanowiłem sobie rozłożyć ten serial na przynajmniej kilka dni. To znaczy plan jest taki, że będę po prostu oglądał sobie jeden odcinek na dzień, aby to wszystko odpowiednio dobrze przetrawić, aby dosłownie wręcz przeanalizować trochę te sceny. To znaczy to nie tak, że oglądam ten serial jak jakiś analityk, notując wszystkie poszczególne nawiązania do dosłownych dialogów z sagi, czy do jakichś, wiecie, ciekawostek z gier, czy czegokolwiek. Nie, no oglądam sobie to jak normalny człowiek, ale jednak stwierdziłem, że taki format oglądania pasuje mi o wiele bardziej i pozwala mi też na to, aby przemyśleć sobie najróżniejsze sprawy, jakie wydarzyły się w poszczególnym odcinku. Pozwala mi się dosłownie z nim przespać. Doszedłem do takiego wniosku, że jeśli wchłonąłbym dosłownie cały sezon naraz, wszystko w zasadzie zlałoby mi się w taką jedną papkę i w zasadzie nie byłbym do końca w stanie powiedzieć, co wydarzyło się w poszczególnym odcinku. Nie byłbym też w stanie dokładnie wypowiedzieć się na temat każdego odcinka z osobna, no bo jednak gdy już znamy całość, no to nie ma się co oszukiwać, patrzymy na to zupełnie inaczej. A chodzi mi też, aby dzielić się tutaj z moimi wrażeniami i spostrzeżenia, i spostrzeżeniami z wami z takiej perspektywy no, niewiedzy, co jeszcze jest przed nami. Oczywiście jest to serial, więc nie ma sensu w zasadzie krytykować za bardzo jakichś wątków, bo wiadomo, że one będą się rozwijać. To nie jest samodzielny film, który ma stać na własnych nogach, więc no, nie ma sensu, aby tutaj krytykować ewentualnie jakieś wątki, no bo wiadomo, że one będą się zmieniać. No, no chyba że mówimy o wątkach, które załóżmy są od razu zamykane, no tak jak tutaj w tym pierwszym odcinku w zasadzie poniekąd zamykamy wątek od razu Renfri, tak jak dosłownie w opowiadaniu. Skoro więc mamy osiem odcinków Wiedźmina, postanowiłem, że i ja nagram osiem różnych materiałów. Po każdym oczywiście z obejrzanym odcinku nagram swoje takie spostrzeżenia, jak najbardziej subiektywne, więc wiadomo, że mogą te wrażenia się różnić względem was, no bo wiadomo, każdy odbiera jakoś inaczej te różne dzieła popkultury. I druga sprawa to sposób, w jaki oglądałem. Znaczy pomijam jakby telewizor, no nie oglądałem na laptopie czy na telefonie, więc faktycznie ten serial jest naprawdę fajnie, dobrze nakręcony. Oczywiście widać tam budżet, więc to jest najważniejsze. Budżet, swoją drogą, jako ciekawostkę wspomnę, wynosi około, no wiadomo, musimy tu przyjąć jakieś widełki od sześćdziesięciu, siedemdziesięciu do nawet osiemdziesięciu milionów dolarów. Ogólnie tak wychodzi średnio dziesięć milionów na, dolarów na odcinek, więc jest to naprawdę spory budżet, chociaż na przykład pierwsze sezony Gry o Tron chyba nie miały aż tak dużego budżetu i jednak tamte odcinki, tamte pierwsze sezony wydają się zdecydowanie bardziej takie wiarygodne, zdecydowanie bardziej takie naturalne. Odnoszę wrażenie, że tutaj faktycznie mamy do czynienia z, z jakąś taką, wiecie, bardzo brutalną baśnią, opowieścią, czasami nawet podchodzącą pod jakąś teatralność, choćby w tym wątku Cirilli, i gdy są, na, gdy, gdy są w Cintrze, gdy mamy do czynienia z Eistem, z, z królową Calanthe, gdy jest ta wieczerza, no bal zwał jak zwał, tam nie wygląda to wszystko tak naturalnie, tak, tak jakby dosłownie ci aktorzy grali na deskach teatru, ale no to taki, uważam, mały mankament. No i ogólnie serial jakby to jest mocno też zarysowany, że chce prowadzić kilka różnych wątków, przynajmniej na razie mamy tego, mamy historię tego Geralta, no i historię, no jak na razie Ciri, później wiadomo, że dojdzie nam jeszcze Yennefer, która podejrzewam, że też będzie miała taką własną historię, niepowiązaną za bardzo z początku z żadnym innym tutaj tym głównym bohaterem, ale no wiadomo, że finalnie jakoś ta trójka raczej na pewno się później spotka. Ale jeszcze w kwestii samego oglądania. Pierwszy odcinek oglądałem z dubbingiem i prawdę powiedziawszy, fajnie, że tutaj zdecydowano się zastosować takie swojskie, wiedźmińskie, staropolskie czasami słownictwo. Nadaje to jakiegoś klimatu, ale prawdę powiedziawszy, gdy później przeglądałem sobie już jeszcze różne poszczególne sceny i robiłem to już chociażby z lektorem, lektor swoją drogą ten sam co w przypadku Gry o Tron, to jednak w przypadku lektora odbierało się to troszkę lepiej. Wydaje mi się, że, te, że ten dubbing, oczywiście to zazwyczaj tak jest, ale często miałem problem, żeby zrozumieć tak naprawdę te postacie. I nie chodzi mi tutaj o to, że aktorzy jakoś niewyraźnie mówili, ale wręcz chodzi mi o ewentualne jakieś małe problemy techniczne, to po prostu nie było za dobrze słychać i, i z tym miałem problem. Lektor jest po prostu o wiele wyraźniejszy i jednocześnie potrafię sobie, potrafię sobie wyizolować ten głos poszczególnego aktora. Mam ten ich naturalny głos i faktycznie wszystko doskonale słychać, więc no albo oczywiście można też oglądać z napisami. Ja osobiście w kinie jasne, ale jeśli chodzi o domowe oglądanie, to w ogóle nie preferuję napisów, nie lubię wręcz. Lubię po prostu lektor. No nie mam kompletnie z tym problemu, że ten lektor też może i troszeczkę zagłusza resztę, ale nie mam też z tym problemu, aby resztę też dobrze słyszeć, więc no jak kto też woli, kwestia gustu wiadomo.
No dobrze, ale przejdźmy już do samego odcinka, bo niektórzy zaraz mnie tu zaczną wynosić na widłach. I zacznijmy może, aby było przyjemniej, od czego, co spodobało mi się najbardziej. Znaczy ogólnie wątek Vera-, Geralta i raczej tutaj nie powinno to nikogo dziwić. Tak jak wspomniałem, ten wątek Cintry, wątek samej Ciri wygląda dosyć troszeczkę sztucznie, przynajmniej na początku. Dzieje się tam sporo, oczywiście zaczynamy z grubiego, z grubego C, z du-, wysokiego C, bo od razu prawie bitwa na początku odcinka i widać, że tutaj też bardzo mi się to podoba oczywiście, że Netflix nie próbuje jakoś retuszować tych ciosów. Te ciosy, które tutaj są, naprawdę mają swój ciężar. Gdy miecz trafia w zbroję, to czuć, że faktycznie kawał żelastwa uderzyło w kawał żelastwa, a gdy trafia w skórę, no to solidnie ją przecina albo wręcz miecz przebija całe ciało i, i wszystko to tak naprawdę widzimy. I na dodatek te efekty są zrobione wyjątkowo dobrze i, i jakoś nie widzi się tego, nie czuje się tego, że a, to tylko C G I i wiadomo, w, jakby wchodzi się w tą opowieść na tyle dobrze, że faktycznie tego nie czuć. Tutaj oczywiście na razie jakby skupiam się na samej walce. Ale no przechodząc do tego, co mi się najbardziej podobało, to oczywiście wątek Geralta. No walka z, z Kikimorą była ok. Wygląda to, uważam, o wiele lepiej niż było na zwiastunie, więc tu widać, że naprawdę do tych potworów przyłożono się i również y, uważam, że wygląda po prostu rewelacyjnie. Nie mam się do czego przyczepić. Walka była naprawdę spoko. Później naprawdę klimatyczny wjazd do Blaviken, ale przechodząc już do głównego sedna, do meritum wręcz tego wątku, no to końcówka zrobiła na mnie niesamowite wrażenie i jest po prostu dosłownie arcydziełem. W zasadzie śmiem twierdzić, że pojedynek pomiędzy Geraltem a bandą Renfri to jest w zasadzie jeden z najlepszych takich pojedynków na miecze, jaki miałem okazję widzieć gdziekolwiek. To jest naprawdę, i to, i to, to już jest pewne, że ten serial robi to o wiele lepiej niż Gra o Tron. Owszem, ogólnie no to, to nie jest, to nie jest nadal ten poziom, bo niestety widać, że wkradł się tutaj mały chaos pod tym względem, że twórcy chcą nam prezentować chyba zbyt wiele wątków naraz. Niby, znaczy niby jasne, mamy tylko niby trochę te dwa wątki, ale jednak tu już w tym Blaviken już mamy dodatkowo ten wątek Czarnego Słońca. Tam jeśli chodzi o Cintrę, to już nam się wiecie, już wiemy, że ta Ciri, na, już, już z tą Ciri coś jest nie tak, no wiadomo, starsza krew i tak dalej. I jasne, no dla nas, osób, które mają do czynienia z książkami, my możemy sobie to bez problemu wszystko od razu poukładać i wiemy co z czym i, i co z czego wynika. Ale jednak tutaj no całkiem sporo rzeczy się nam prezentuje naraz. Wydaje mi się, że tutaj potrzeba było chyba jeszcze więcej drastycznych zmian względem książki, a w zasadzie no, po tym pierwszym odcinku to mam wrażenie, jasne, no jest tu taki miks tego wszystkiego, no bo wiadomo, że w mniejszym źle nie mieliśmy Cintry i tego wszystkiego, To jest wszystko tak wymieszane, ale wydawa, wydaje mi się, że chyba można było pokusić się o jeszcze większe zmiany. Ale wracając do najjaśniejszego punktu tego odcinka, czyli w zasadzie do jego końcówki, gdzie Geralt mierzy się z bandą Renfri, no to jest coś po prostu niesamowitego. Szacunek za to, że udało się zrobić to w taki sposób, że każdy cios, każde uderzenie ma swój ciężar. Gdy ten miecz wchodzi w to ciało, gdy przebija to ciało, no to twórcy nie boją się tego pokazywać i czujemy ciężar każdego uderzenia. Jest to naprawdę niesamowite. Choreografia jest po prostu rewelacyjna. Swoją drogą za choreografię odpowiada ta sama osoba, która grała Nocnego Króla w Grze o Tron i tam również jakby odpowiadała za tą choreografię, ale tutaj, jeśli chodzi o walkę na miecze, o takie typowe pojedynki, wygląda to o wiele lepiej niż w Grze o Tron moim zdaniem, a jestem naprawdę wielkim fanem Gry o Tron i obejrzałem ten serial przynajmniej dwa razy, bo jeszcze niektóre odcinki po więcej razy, więc wiem, o czym mówię. I poza choreografią to oczywiście sposób, w jaki została nagrana nawet ta konkretna scena. Oczywiście nie chcę tutaj pomylić pojęcia, mowa, chodzi mi o master shota lub ewentualnie long shota. Pokazuje nam się dosłownie wszystko. Zauważcie, że w tej końcowej fazie ta kamera, gdy Geralt zaczyna walczyć, gdy, obi- gdy odbija ten bełt z kuszy, nie ma tam żadnych cięć. Widzimy wszystko i to naprawdę, żeby nagrać tego typu scenę, jeszcze tak dynamiczną scenę walki, bez takich cięć, to naprawdę trzeba w to włożyć, podejrzewam, wiele, wiele naście albo i dziesiąt godzin wszelakich ćwiczeń. Chociaż ponoć Henry Cavill ma, jest wręcz wrodzonym miecznikiem, szermierzem i, na, i ogólnie, bo, bo to też warto zaznaczyć, on tu we wszystkich scenach, gdzie jest Geralt, to jest on. To on walczy i naprawdę bardzo dobrze przyłożył się do tej roli, o czym już zresztą mówiłem. Ja nawet byłem pewny, że te pojedynki będą wyglądały dobrze. Jeśli oglądaliście jakieś moje poprzednie materiały, analizę zwiastuna czy coś, ale szczerze wam powiem, nie sądziłem, że to będzie wyglądało aż tak zajebiście, bo to wygląda naprawdę zajebiście. Tak jak mówię, sposób prowadzenia tej kamery, to, że nie, nie, boją, nie boją się pokazywać niczego, nie retuszują jakichś, wiecie, niedoskonałości, jakichś braku umiejętności aktorów, statystów czy czegoś jakimiś cięciami. Nie, oni pokazują nam to wszystko. I takie właśnie master shoty, gdzie mamy, gdzie kamera prowadzi nas przez całą scenę walki bez żadnych cięć, to jest po prostu mistrzostwo. Później w, w przypadku Renfri tam mamy już różne ujęcia kamery, ale tu nadal jakby widać tą dynamikę tego pojedynku i nadal widzimy dokładnie wszystko. Jeśli mamy widzieć konkretne uderzenia, czuć siłę tych uderzeń, tych, tych uników, refleks, mamy widzieć poszczególnych postaci, to to widzimy, a gdy wi- mamy widzieć poszczególne emocje na twarzach bohaterów, to również to widzimy. Mamy tam doskonałe najazdy na twarze bohaterów i widzimy to swoją drogą w rewelacyjnej jakości. To po prostu wygląda niesamowicie. Tam też widać taki Brud tego świata, brutalność, brud, gdzie mamy tą krew na tych postaciach. Naprawdę wygląda to rewelacyjnie i jest to zdecydowanie najlepszy moment tego, tego odcinka. Kontynuując dalej motyw brutalności, walki i wszelakich pojedynków, to przyznam, że również pozytywnie zaskoczyła mnie ta bitwa na początku, ponieważ wyglądała, wydaje mi się, o wiele lepiej, niżeli było to pokazane w zwiastunie, bo tam bałem się, że może tutaj naprawdę razić po oczach C G I i to wiecie, to kopiowanie każdej armii, no bo wiadomo, że tam statystów to było tylko ewentualnie no maksymalnie ze stu, może dwustu, a, a zazwyczaj tak to jest, że po prostu kopiuje się później komputerowo wszystko, ale no nie, nie odczułem tam tego w samych postaciach, ale to pole walki już nie za bardzo mi się spodobało, to znaczy mam wrażenie, że można było to zrobić bardziej naturalnie, bo jakoś, nie wiem, chyba że twórcy chcieli sobie po prostu ułatwić i wybrali taką lokację, która faktycznie niczego nie posiada, aby było im łatwiej e, dosłownie kopiować te wojska, aby było łatwiej je umieścić w C G I, ale no to, to otoczenie nie wygląda naturalnie, wygląda tak strasznie sztucznie, dosłownie jakby było wklejone, jakby to było wszystko nagrywane na green screenie i szkoda, bo popsuło to trochę taki aspekt wizualny tej bitwy, ale już gdy nie musimy obserwować całego pola bitwy, tylko faktycznie tam zresztą są tylko takie kadry chwilowe, gdy już faktycznie jesteśmy na ziemi, no to widać ten chaos, widać tą brutalność, tą nieprzewidywalność wojny i również można to dalej podpiąć pod samą rzeź Cintry, gdzie faktycznie no, widać tam tą brutalność tej wojny, to, że Nilfgaardczycy, Nilfgaardczycy są przedstawiani jako taka, wiecie, na nic nie patrząca horda, która prze naprzód, aby zdobyć po prostu kolejne ziemie, aby podbić to królestwo i, i nie liczy się kompletnie z, z mieszkańcami, choćby właśnie tutaj Cintry, morduje wszystkich jak leci, grabi i są przedstawiani dosłownie jako taką, jako taka masa, dosłownie, taka horda, która ma, za, ma na celu po prostu pokonanie przeciwnika bez e, jakichkolwiek skrupułów, bez jakiegokolwiek brania jeńców, tak jak to było też zaznaczone, gdzie mieliśmy tą no, bardzo wyrazistą scenę, e, wiele zresztą scen samobójczych, gdzie jedni pili truciznę, jeden z mężczyzn wbijał sobie sztylet, sama Calanthe, tak jak to było zresztą w książce, rzuciła się z, no powiedzmy to, no tutaj z wieży, no ogólnie z okna, no ale rzuciła się i tutaj jakby sporo takich właśnie elementów, znaczy ja wiem, że to nie powinno mnie dziwić, że jest sporo odniesień do książek, że tu jakby faktycznie widzę te różne sceny z książek, ale spodziewałem się po prostu jeszcze większych odstępstw i przez to no naprawdę co chwilę jestem e, zaskakiwany przez to, że słyszę dosłownie dialog wyjęty z książki. Widzę scenę, która jest dosłownie z, dosłownie, mniej lub bardziej dosłownie zaczerpnięta z tej książki. Niektóre, załóżmy, dialogi czy nawiązania są zrobione w taki sposób, no załóżmy w książce miały one nie, nie że tyle inny dźwięk, wydźwięk, ale były w, w kompletnie innych okolicznościach niżeli tutaj. Tutaj na przykład nie, nie, nie dochodzi w zasadzie do spotkania Geralta z tym wójtem, sołtysem, czy kim tam on jest, <laughs> Blaviken, tylko i tam wiecie, jeśli pamiętacie w książkach, to tam wójt wspominał o tym, że jego żona chyba Libusze, tak, o ile dobrze pamiętam, tak miała na imię, no nie za bardzo przepadała za Geraltem, no bo kiedyś jak był Geralt w Blaviken, a on tam był nieraz, to zabił szczura widelcem i była, a to, było, to ich szokowało, no bo to była totalna ciemność i w zasadzie nie można było nawet w zasadzie zobaczyć tego szczura, a on no centralnie, a Geralt centralnie trafił w, w tego szczura tym widelcem, no i, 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 i to tej Libusze się nie spodobało. I tutaj mieliśmy takie to nawiązanie do tej, jakby do tej sceny z książki w postaci, nie wiem, to ta, ta dziewczyna od Stregobora, w postaci tej dziewczyny od Stregobora, gdzie ona tam na przykład mówi, że zabija sobie szczury i opowiadała na przykład o tej konkretnej scenie, że zadźgała szczura widelcem. Chyba to chodziło o widelca. Raczej na pewno. Także no i w wielu takich właśnie rzeczach się przejawiają takie nawiązania, nawet jeśli faktycznie pominięto jakieś sceny, znaczy logicznym jest, że wiele rzeczy musiano, musiano pominąć, to załóżmy są jakieś takie, wiecie, mini nawiązania, odwołania, smaczki typowo faktycznie dla ludzi, którzy faktycznie czytali tą książkę, czytali sagę, czy tam opowiadania i, i faktycznie mogą te różne detale wyłapać, no bo to wiadomo, no ciekawostka z, ze szczurem i widelcem, no co to wnosi jakby do historii, czy jakby, no, osoba, która nie ma w ogóle z odniesienia do książek, no, no po prostu, okej, no rozmawia sobie Geralt z tą dziewczyną i, i tyle, no opowiada mu, czym ona się tam zajmuje i jaka to jest to załóżmy nieszczęśliwa i chciałaby się wy, wyrwać stąd, no a jak się już zna książki, no to wiadomo, że tego typu rzeczy się wyłapuje. Bez wątpienia zdjęcia, które tutaj widzimy, chodzi też mi o pracę kamery, scenografia, kostiumy, to wszystko jest naprawdę na poprawnym, dobrym poziomie. Chociaż kostiumy, na przykład zbroja Geralta, na przykład zbroja Lamberta z pół wieku poezji później wydaje mi się taka ciekawsza po prostu, lepiej jakby zrobiona. E, oczywiście ta zbroja Geralta ma po prostu faktycznie chronić, to jest, wiecie, naćwiekowana skóra i tak dalej, więc tam jakby się wszystko zgadza. Ale załóżmy Geralt w, w momencie, gdy walczył chociażby z bandą Renfri, wyglądał bardziej jak Geralt. Gdy faktycznie nie miał tej zbroi na sobie, wyglądał, mam wrażenie, lepiej.
No ale to tylko taki detal, no to wszystko wygląda całkiem fajnie, chociaż czasami ma się wrażenie, że wygląda zbyt sterylnie. To wszystko jest takie zbyt czyste i w ogóle, chociaż to nie tak też, bo to też jest taki, nie że przesąd, ale to jest trochę taki mit, to nie tak, że ludzie w średniowieczu łazili w, w, w takich totalnie poobdzieranych łachmanach, ubrudzonych w gnoju, w gównie i w całym błocie. No nie tak, ludzie tam też, wbrew powszechnej opinii, też się tam potrafili myć, jeśli ktoś miał dostęp do tej wody, jakichś rzek czy czegoś w pobliżu, chociaż zazwyczaj wszelkie wioski, miasta to przy rzekach były robione, budowane. Opinia się utarła, że tam wtedy ludzie się kompletnie nie myli, wiecie, obdarte łachy i tak dalej, ale to też nie wyglądało w ten, w ten sposób. Starali się, no to też byli ludzie, no starali się jak tylko mogli, aby też jakoś no, normalnie wyglądać w miarę czysto i tak dalej. Poza tymi aspektami, no oczywiście trzeba wspomnieć o muzyce i ona nam wypada naprawdę dobrze, chociaż mam wrażenie, że w niektórych momentach jest jej za wiele. Dosłownie odczułem takie wrażenie, że czasami była wręcz może nie tyle za głośna, ale jakby niektóre mm, fragmenty, znaczy jakby nie, nie, czasami ta muzyka troszeczkę chyba mam wrażenie jakby mi nie pasowała do tego, co widzę na ekranie. Była zbyt nagle trochę patetyczna, trochę zbyt podniosła do konkretnej sceny. Także powoli podsumowując, wątek Geralta, który obserwujemy tutaj w tym pierwszym odcinku, zdecydowanie na plus. A, jeszcze kwestia gry aktorskiej, no bo to też jest bardzo ważne. No Henry Cavill uważam, że spisuje się naprawdę dobrze. Chociaż, kurczę ten głos, kurczę ten głos Geralta i w dubbingu, no pan Michał Żebrowski jest ogólnie naprawdę fajnym aktorem i tak dalej, ale mam wrażenie, że ten głos jest trochę zbyt aż zachrypnięty, taki zbyt ciężki. Jakoś bardziej już natur-, może to wiadomo, że to kwestia dubbingu, bardziej naturalnie już moim zdaniem wypada to w przypadku tam napisów czy lektora i, i dlatego uważam, że będę kontynuował po prostu to oglądanie z lektorem. Wygląda to po prostu, uważam, naturalniej, lepiej się tego słucha, a i ogólnie przez to też później jest lepszy, uważam, odbiór tego wszystkiego i, i lepiej też słychać to wszystko, bo jednak dubbing to wiecie, on wypada zawsze dobrze w animacji, zazwyczaj dobrze wypada w animacji, w filmach aktorskich live action no już nie do końca, chyba że naprawdę już tak się przyłożą ludzie do swojej pracy, że, że to wypada mega naturalnie i też nie ma problemu ze, ze, z dosłyszeniem wszystkich dialogów, że to jest po prostu wszystko dobrze, wiecie, zmiksowane, tak jak w przypadku, nie wiem, chociażby Misji Kleopatra, no przecież tam to wypada tak naturalnie, że ja nie wyobrażam sobie oglądać to w innej wersji. To jest, to jest jakby dosłownie byli Polacy osadzeni w Egipcie. Kontynuując tą kwestię gry aktorskiej, no moim zdaniem ten pierwszy odcinek zdecydowanie skradła Renfri. I to też nie jest dla mnie jakieś wielkie zaskoczenie, bo już po zwiastunach widziałem, że ta postać będzie miała swoje zaszczytne miejsce w tym pierwszym odcinku. No i się nie myliłem, bo naprawdę sama aktorka mi się bardzo, znaczy już nie mówię tylko o kwestiach wizualnych, że po prostu jest urodziwa, ale faktycznie została dobrze zagrana. I, i naprawdę bardzo fajnie wypada w tej roli i aktorka, i po prostu ta postać fajnie wypada na ekranie. Reszta jakiegoś takiego wielkiego wrażenia już na mnie nie zrobiła. Stregobor był wystarczająco dobry.
aby uwierzyć, że to faktycznie jest jakiś tam czarodziej. Poza tym Calanthe, no to też no, nie do końca widziałem tamtą swoją Calanthe. Ace, no to już w ogóle nie ma się co wypowiadać, znaczy, bo to jest, wiecie, taka jakby poboczna postać, że tam jego po prostu jakby nie był zagrany, no to i tak nie miał za wiele do grania, więc to nie ma też się co za bardzo nad nim rozwodzić. Ciri, no Ciri też nie do końca mi się chyba spodobała, to znaczy jest dobrze, przynajmniej na razie, wiadomo, tak jak mówię, wiele rzeczy tutaj będzie dalej jakby rozwijanych, no to jest serial, więc nie, nie ma sensu też niektórych rzeczy za bardzo krytykować, bo to może później się zdecydowanie bardziej rozwinąć i fabuła, i, i wszelka gra aktorska i tak dalej. Ale to też nie jest ta Ciri, którą sobie powiedzmy wyobrażałem, czy którą widziałem, ale to też nie jest coś jakby złego. To ja już też to nieraz powtarzałem w różnych filmikach przed premierą. Ten serial to jest po prostu adaptacja, która, która kreuje swoje własne wyobrażenie na temat tych wszystkich postaci. To jest po prostu nowa Ciri, kolejna jakby Ciri, kolejne wyobrażenie tej Ciri, kolejna Yennefer, kolejny Geralt. I to mi kompletnie w niczym nie przeszkadza, że te postacie mogą się w jakiś sposób wizualny czy charakterologiczny różnić. Naprawdę mi to kompletnie nie przeszkadza. Tutaj już po prostu e, mówię, jak to subiektywnie odbierałem, że ta Ciri po prostu fajnie wpłynęła na przykład na Ciri ta scena, kiedy ona była tam tak przebrana i, i bawiła się z tymi innymi ludźmi na tym jakimś targu czy coś tam po prostu. To też tak pokazywało charakter te, tej Ciri, że ona jednak nie za bardzo interesują ją, ją te sprawy dworu, jednak woli po prostu być takim, taką zwykłą dziewczynką i to też jest naprawdę taki fajny sygnał, że, że jednak w tą stronę ta postać będzie sobie szła. A, jeszcze, bo oczywiście to trzeba o tym wspomnieć, zbroje Nilfgaardu, to już mogłem wspomnieć w kwestii tej bitwy, ale i Cahira. Tak jak się też troszeczkę spodziewałem, znaczy one, i ta, one wyglądają słabo, to znaczy pod względem zaprojektowania, ale tutaj jakby tego nie widać, więc to też na plus udało się tutaj tak to zrobić, że one faktycznie kompletnie nie przeszkadzają i nie przeszkadzają, nie uderza, nie uderza to w oczy, że, że to są jakieś tandetne zbroje i, i faktycznie źle to wygląda, jakoś tak te fil- nałożone filtry na, na, na ten obraz tak to retuszują, że to dobrze wygląda. Też tym bardziej, że na przykład później w samej Cintrze no mamy tą noc, kiedy Cahir wiezie Ciri, no to też mamy noc, więc za wiele jakby nie widać, ale wystarczająco e, dużo, aby zrozumieć to, co się dzieje na ekranie, więc to też plus. Nie ma tutaj bitwy z bitwy o Winterfell z ósmego sezonu Gry o Tron, więc to też jakby lepiej, bo nocne zdjęcia są naprawdę trudne, aby były zrealizowane dobrze, aby faktycznie były jednocześnie nocne, ale aby było widać wszystko to, co mamy widzieć, aby jednak widzieć, kto z kim walczy tak naprawdę. A tutaj było to zdecydowanie widać. Więc to by było chyba na tyle. Będę myśl, myślę, że będę już tutaj kończył i teraz tym bardziej widzicie, dlaczego postanowiłem podzielić jakby tą, powiedzmy, recenzję na dosłownie osiem filmów, bo ja naprawdę mogę sobie gadać o Wiedźminie i wiem, że niektóre, niektórzy z was lubią również trochę mnie posłuchać, jak sobie na ten temat gadamy, również później w komentarzach, bo oczywiście komentujcie, dysku-, będziemy tutaj dyskutować również pod tym materiałem, co wam się podobało, co się wam nie podobało. Tak jak mówię, nie ma tutaj co się jakoś, jeśli coś wam się załóżmy nie podobało, czy, czy, czy coś, no to jakby nie ma się co za bardzo bulwersować, bo to jest po prostu adaptacja. No, ja, za, ja na przykład mam takie podejście, że nikt mi nie zabierze najwe-, najlepszej wersji Wiedźmina, czyli tej książkowej. Ja już po prostu mam to w głowie i to jest kolejna wersja tego. To jest taka alternatywna wersja Wiedźmina, która naprawdę, którą naprawdę przyjemnie się ogląda. Co prawda przez większość, przez większość czasu tego pierwszego odcinka jakoś tych, te, te emocje za bardzo nie uderzają do głowy, bo ogląda się to troszeczkę obojętnie w tych niektórych scenach, w szczególności z Cintry. Tak jak powiedziałem, wygląda to trochę teatralnie i czasami sztucznie, jakoś nie ma tam za wiele emocji. Ale no już gdy mamy tego Geralta, to faktycznie jest tam ten charakterek i ta nutka legendarnej słowiańskości w Wiedźminie. Także no dobra, ja już będę kończył, bo znowu się zaraz rozgadam. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.